Radio Głos. Uskrzydla duszę.
Bardzo ważna i fundamentalna w życiu społeczeństwa jest troska o młode pokolenie. Chcemy przyjrzeć się temu okiem specjalistki, nauczycielki, która ze swoim doświadczeniem dzisiaj chce się z nami podzielić. W studiu Radia Głos bardzo serdecznie witam panią Wiktorię Drewek. Bardzo witam, szczęść Boże.
Witam. Szczęść Boże, witam wszystkich słuchaczy Radia Głos.
Ze Starogardu Gdańskiego uczy pani w, w publicznej szkole podstawowej numer trzy. Jest specjalistką od wczesnej edukacji, uczy języka angielskiego. Też ma duże doświadczenie w ramach pedagogiki specjalnej. No to porozmawiajmy sobie. Coraz bliżej nowy rok szkolny, te tematy będą coraz bardziej żywe i chcemy sobie nawzajem pomóc. Często mówi się, że o sukces w wychowaniu młodego człowieka, młodego pokolenia, uczniów więc w szkole zależy od współpracy z rodzicami. Potwierdza to pani? Udaje się to? Jak to wygląda?
Tak, oczywiście. Rodzice są jakby fundamentalną częścią kształcenia młodych ludzi i relacje na, na linii rodzic-dziecko są bardzo ważne, fundamentalne, bym powiedziała, ale również bym dodała do tego duetu jeszcze jedną osobę, osobę nauczyciela, bo bez współpracy na linii rodzic, nauczyciel, uczeń nie jesteśmy w stanie zadbać o sukces naszego, naszego przyszłego pokolenia. I ważne jest, żeby ta, ten dialog, ta rozmowa była oparta na takiej współpracy i takim szczerej, otwartej rozmowie. Czasami rozmowie, która dotyczy trudnych tematów. W mojej pracy zawodowej raczej spotykałam się z takimi rodzicami, którzy rzeczywiście bardzo dbają o, o dobro dzieci, chętnie rozmawiają na, na różne tematy. Czasami bywa, że, że trudne, bo wiadomo, w dzisiejszych czasach i pojawiają się rozwody, czasami jakieś separacje, czasami jakieś trudności, choroby, które też utrudniają rolę wychowawczą rodzica i też mogą wpłynąć na cały proces edukacji oraz wychowania dziecka. Ja z tego miejsca najpierw chciałabym bardzo podziękować wszystkim rodzicom, z którymi miałam do czynienia, bo wiem, że rola rodzica jest niezwykle trudna i w dobie dzisiejszych czasów coraz trudniejsza. Technologia jest z nami na co dzień i jest wiele pułapek, które jakby ta technologia ze sobą wnosi. Niemniej rodzice przede wszystkim rozmawiają i słuchają swoich dzieci. Zdarza się jednak czasami też, że część z rodziców w dobie jakby też pogoni, nie, nie łudźmy się za, za pieniędzmi, w dobie inflacji jest, jest bardzo ciężko o, o zapewnienie bytu całej rodzinie. Też czasami zapominają o takich prozaicznych sprawach, jak kwestia na przykład spójnego posiłku, czy...
Mhm. Może za chwilę pani Wiktorio o tym porozmawiamy.
Dobrze.
Jeszcze w momencie chciałem zatrzymać się nad, tą, nad tym dobrym stwierdzeniem, nad tym, nad tymi pozytywami.
Mhm.
Czyli są rodzice, którzy rzeczywiście są wrażliwi i przychodzą z pewnymi swoimi spostrzeżeniami, pytają i mogą u pani znaleźć pomoc.
Tak, oczywiście. Tak, oczywiście, że tak. Ja jestem zawsze otwarta na rozmowę. Zawsze, jeżeli jest taka możliwość, może spotykamy się przed zajęciami z dziećmi bądź po zajęciach. Comiesięcznie mamy spotkania z rodzicami, na którymi, na których rozmawiamy na różne tematy i zazwyczaj też rodzicom zaznaczam, czy, czy spotkanie będzie miało charakter taki ogólny, gdzie rozmawiamy z, na temat naszej społeczności, czy będzie spotkanie miało charakter taki bardziej indywidualny, gdzie chciałabym po prostu porozmawiać na temat bieżących spraw.
Mhm.
Oczywiście wszystko zależy też od, od rodzica, bo czasami dany termin nie pasuje, więc ja się też dostosowuję do, do, do możliwości danej osoby i wtedy z tymi rodzicami z chęcią rozmawiam. Głównie rozmawiamy na temat tych spraw, które są najważniejsze, które, które dotyczą jakichś codziennych trudności czy sytuacji, które zdarzyły się w szkole i szukamy takiego złotego środka, takiej, takiego przepisu na to, jak dany, daną sytuację, dany problem rozwiązać.
O tych trudnych sprawach pewnie teraz sobie porozmawiamy, tylko jeszcze jedno dopowiedzenie, bo przecież bywają dzieci, z którymi nie tylko nie ma problemów, ale są dziećmi sukcesu, rozwijają talenty, osiągają y, wspaniałe wyniki w sporcie, y, artystyczne, jakieś wokalne i tak dalej.
Mhm. Tak, oczywiście.
Czy też nad tym należy czuwać? Czy wtedy trzeba też y, tę na przykład rodzącą się popularność y, takiego młodego człowieka no jakoś nadzorować?
Oczywiście, że tak. Cały czas trzeba e, przede wszystkim dzieci oczywiście doceniać, e, zwracać uwagę na ich talent i ten talent oczywiście rozwijać. E, Ale również trzeba też nauczyć dziecko, że ten sukces jest zawsze opatrzony pewną pracą, bo jest pewien moment, gdzie te sukcesy przychodzą nam łatwo, a z czasem przychodzi to coraz trudniej. Więc trzeba nauczyć, że też ciężka praca często bardzo jakby daje nam większy sukces. Bo czasami jest takie, jest takie śmieszne określenie zdolny, ale leń.
Ale...
A rzeczywiście czasami trzeba te nasze dzieci zachęcić. Tak jakby opakować dany dział, czy to, czy to matematyki, czy szczególnie biblijski języka angielskiego, w taką, bym powiedziała, taką, taką folię takiego zainteresowania. Jakby dać dziecku możliwość rozwoju poprzez e, takie aktywności, które aktywizują nie tylko daną sferę, ale są bardziej takie interdyscyplinarne. Wtedy dziecko czasami ma takie poczucie, że nie czuje, że się uczy, nie czuje, że się rozwija w danej kwestii, ale um, jakby zdobywa nową wiedzę, nawet nie mając jakby świadomości o tym. I wydaje mi się, że y, trzeba te dzieci cały czas tak popychać, korzystać z nowych metod, nowych technik, często włączać ten bliski im świat, na przykład y, technologię, e, w kontrolowany oczywiście sposób, żeby te dzieci rozwijać, czy to matematycznie, czy muzycznie, czy językowo, e, ale również ruchowo można wykorzystywać e, technologię.
Mhm.
Dlatego naprawdę zachęcam, żeby rodzice e, oprócz tego, co jakby szkoła e, daje dzieciom, też korzystali z możliwości dodatkowych zajęć, bo jednak te dodatkowe zajęcia też jakby rozwijają inną sferę, bardziej zainteresowania dzieci i to daje im możliwość wykorzystywania w pełni tego talentu, bo nie łudźmy się, w szkole są zajęcia oczywiście dodatkowe, można je wykorzystywać, czy z matematyki, czy z angielskiego, czy jakieś ruchowe, ale warto jeszcze szukać takiego miejsca, gdzie dziecko pozna też inną sferę niż sferę klasy, pozna może jakiegoś trenera, jakiś auto, autorytet poszuka um, i, i jakby rozwinie się w tym kierunku dalej.
Mhm. Ale oczywiście należy czuwać przy sukcesach, żeby, jak mówimy przysłowiowo, woda sodowa do głowy nie uderzyła, bo to chyba potem grozi przy...
Też, oczywiście, tak. Też, oczywiście. Myślę, że na etapie klasy jeden trzy to jeszcze tak nie jest, ale później może tak być, to prawda.
Tak nie.
Czasami dzieci bywają jednak skromne. My mamy w Polsce taką skromność wewnętrzną, że nie, nie, mm, y, udało się, ale inni też byli wspaniali. U nas jednak staram się też...
To to jest zdrowy odruch.
Tak, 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 to jest zdrowe. Miejmy nadzieję, że, że te przyszłe pokolenia, które uczę, też będą jakby tą skromność e, miały w pakiecie już na dalszym etapie edukacji.
Wyraziła Pani wdzięczność wobec rodziców, którzy współpracują z Panią, z nauczycielem, ze szkołą dla dobra dziecka, ale no bywa też, że tak nie jest. Jakie są właśnie takie podstawowe błędy, które pojawiają się, które widzi Pani, że w tych zachowaniach, działaniach rodziców no po prostu szkodzą temu rozwojowi dziecka?
Mhm. Tak, tak. Myślę, że przede wszystkim brak, brak czasu, zarówno brak czasu e, dla dziecka ze strony matki, jak również ojca, a czasami brak obecno-, obecności danego z rodziców. Czasami się zdarza, że mamy do czynienia z bardzo powszechną emigracją jednego z rodziców, po prostu za, za, za pieniędzmi. I często zdarza się tak, to nie tylko są dzieci, których, które ja typowo uczę, ale również takie dzieci, gdzie, gdzie spotykam po prostu w pracy, gdzieś na przerwie, które czekają na moment przybycia rodzica z zagranicy, bo wiedzą, że to będzie ten czas z tatą, kiedy razem pograją w piłkę, razem skoszą trawnik, razem zrobią nawet takie prozaiczne rzeczy, które wydają się dla nas obowiązkiem, a z punktu widzenia dziecka są kluczowe, bo to jest ten czas, kiedy mam swojego tatę blisko, mam swoją mamę blisko yy, I ta potrzeba takiego kontaktu, nie, nie tyle przytulenia, ale potrzeba przebywania razem, wykonywania danej czynności jest bardzo silna u dzieci i to naprawdę bardzo widać. Czasami też zdarza się, że moi uczniowie pochodzą z rodzin, gdzie mamy do czynienia z rozwodami, z separacją. I kiedyś poprosiłam moich uczniów o to, by napisali na karteczkach swoje marzenia. To było blisko świąt Bożego Narodzenia, więc to jest taki szczególny czas. Oczywiście jakby całe zadanie miało charakter anonimowy. I później na tych karteczkach niektórych oczywiście pojawiły się takie typowo dziecięce marzenia, Porsche, jakiś samochód i tak dalej. Ale pojawiło się marzenie, żebyśmy razem wszyscy usiedli przy świątecznym stole, żeby cała rodzina była razem. I być może jest to takie marzenie, bym powiedziała, trudne do, do spełnienia czasami, bo wiadomo, życie ludzkie się różnie toczy, ale myślę, że warto by było dla dobra dziecka czasami wyjść poza swój taki egoizm i zwrócić się, skupić się na tej takiej potrzebie bliskości, potrzebie rozmowy, wsłuchać się w te problemy, które, które są.
Bo, bo pewnie nieraz dziecko może nawet tego od razu nie ujawniać, czego oczekuje chyba, tak?
Nie. Oczywiście, że nie. Tego nie ujawniam. To może, po, po, że tak powiem, brak wsparcia, brak y, rozmowy czasami się przejawia w tym, że po prostu nasze dziecko e, gdzieś zaniedbuje swoje obowiązki. Nie chce wstać, nie chce iść do szkoły, rezygnuje na przykład z, z, nie wiem, z pływania, z piłki nożnej. E, manifestuje na podstawie innych jakby aktywności e, to, że coś jest nie tak, to, że coś boli. I dopiero w tych trudniejszych momentach, kiedy już tak naprawdę jest bardzo skrajnie, dopiero wtedy jest gotowy na rozmowę. Nie zawsze, kiedy zapytamy dziecko, co u ciebie słychać, jak się czujesz, może chciałbyś mi coś powiedzieć. Powie, nie, wszystko jest okej, wszystko jest dobrze, a tak naprawdę wewnątrz toczy się czasami taka trudna, trudna bitwa, trudna, trudna walka. Gdzieś to, te, to dziecko bije się z myślami, bo z drugiej strony chce być dobre dla mamy, chce być dobre dla taty. Przecież ja nie mogę powiedzieć do końca o swoich problemach. I to wymaga naprawdę bardzo, bardzo dużego zaufania. I ja czasami widzę, że jest coś nie tak. Najpierw daję sobie ten, ten czas na obserwację mojego ucznia, bo wiem na przykład jak było, a jak jest teraz. I dopiero po pewnym czasie ja zaczynam indywidualną rozmowę. Nie da się czasami wszystkiego za jednym razem załatwić, potrzeba jest czasu. I tak samo myślę, jeśli chodzi o, kiedy widzimy, że z naszym dzieckiem coś się dzieje, kiedy widzimy zmianę zachowania, najpierw poobserwujmy, dajmy sobie przestrzeń, żeby porozmawiać, Indywidualnie. I żeby to też nie miało takiego charakteru, rozmawiajmy tu i teraz, tak jak na zasadzie przesłuchania, bo to nie będzie dobre, tylko na zasadzie takich codziennych czynności, gdzieś to przemycić tą rozmowę, kiedy dziecko po prostu nie będzie czuło takiego spięcia. I wtedy nam naprawdę wiele rzeczy jest w stanie opowiedzieć. Też fajną jakby metodą jest metoda rysunku, kiedy od tego właściwie psycholodzy zaczynają, kiedy rysujemy rodzinę. I taki obrazek nam wiele przedstawia. Widzimy, czy rodzice są blisko, czy są daleko, czy czasami pojawia się zwierzę, gdzie gdzieś zwierzę się okazuje, że jest bliższe. I to nam naprawdę wiele przedstawia. Ja oczywiście nie mówię, że wszystkie dzieci, z którymi miałam do czynienia, mają takie problemy, ale zdarza się, że to się pojawia coraz, coraz częściej. A wiadomo, że lepiej um, zwrócić uwagę na daną sytuację szybciej niż później, bo łatwiej jest mi, wydaje mi się, porozmawiać z, dziec- z dziećmi na poziomie klas młodszych, czyli jeden trzy. Trudniej jest już ze starszymi, kiedy już pojawia się jeszcze problem e, taki, takiego nastoletniego buntu. Więc e, myślę, że trzeba być naprawdę czujnym.
I pewnie w takim, takim stadium początkowym problemów, które nim dojdzie do jakiejś już dziecko, syn, córka pod mur, jak to mówimy, nie?
Dokładnie, dokładnie. Tak. Dokładnie, tak, tak, tak.
To już może...
Lepiej, lepiej e, sprawę załatwiać, póki, póki widzimy.
I lepiej pytać. I właśnie pytać w szkole, powiedzieć, obserwuję moje dziecko, dzieje się to i to, i nie krępować się, żeby podejść i porozmawiać o tym, bo przecież oczywiście zagwarantowana jest też poufność, tajemnica tych rozmów.
Tak. Tak, tak. Tak. Tak, oczywiście. Tak, tak, tak. E, też tutaj e, z tego miejsca chciałabym szczególnie zaapelować do rodziców mm, nie tylko o tą sferę e, przestrzeni rzeczywistości, ale również tej przestrzeni wirtualnej. Bo e, to, że dzieci mają przyjaźnie oczywiście w szkole, na różnych zajęciach, treningach i tak dalej, e, jest jedną kwestią. Drugą kwestią jest przestrzeń wirtualna, gdzie dzieci tworzą konta, profile, profile na różnych e, platformach i okazuje się, że mają kontakt z innymi dziećmi, na przykład z innych miejscowości, poznają inne towarzystwo i oczywiście dopóki gra i bohater, którego reprezentuje dane dziecko, w jakiś sposób się rozwija i zdobywa jakieś punkty, jest wszystko dobrze. Ale w momencie, kiedy dziecko w tej, tej, w tej sieci, w tym świecie wirtualnym um, uzyska jakąś porażkę, niestety ta kwestia wirtualna przechodzi do rzeczywistości.
Hmm.
I nasze dziecko w rzeczywistości odczuwa świat wirtualny. Więc też apeluję szczególnie do rodziców, żeby pytali, jak to jest, jak to jest w tej grze. Bo nam jest to ciężko zrozumieć, bo troszeczkę w innych czasach żyliśmy, no, Jest jakby internet, korzystamy z telefonów i tak dalej, ale my nie wychowaliśmy się stricte z telefonem, z komputerem. Trzeba też zapytać nasze dziecko, czy wszystko jest w porządku w twoim świecie? Mhm. Czy wydarzyło się coś, o czym chciałbyś porozmawiać? Bo wiele pułapek naprawdę czyha na, na dzieci i czasami zdarza się, że ten świat wi- wirtualny popycha dzieci do różnych trudnych zachowań. I ta agresja, która została jakby wywołana, gdzieś zalążek pojawił się w świecie wirtualnym, daje nam, um, urzeczywistnia się w, w, w świecie normalnym. I często te sytuacje, te zdarzenia e, też trzeba po prostu z rodzicem, z, rodzic z dzieckiem powinien omówić, porozmawiać.
Rozmowa, obserwacja, czas dla dziecka to daje szansę, żeby rzeczywiście po prostu wiedzieć, jaki jest stan rzeczy, przy wątpliwościach rozmawiać.
Dokładnie. Czas. Tak, tak.
Właśnie.
Oczywiście.
Bardzo dziękujemy. Wiktoria Drewek z Publicznej Szkoły Podstawowej numer trzy w Starogardzie Gdańskim, pedagogika specjalna, język angielski, ale i też nauczyciel wczesnej edukacji, czyli tych maluszków, jeden trzy.
Dokładnie, dokładnie.
Była gościem w Radiu Głos. Bardzo dziękujemy bardzo pani, dziękujemy państwu.
Dziękuję bardzo. Życzę wszystkiego dobrego.
Dziękujemy.